Wybacz córeczko, ale jesteś pewna, że ojciec twego syna nie dowie się o jego istnieniu? Tak. Ale jest dwoje ludzi, którzy powinni o tym wiedzieć. Twoi rodzice. Nie chcę ich znać. Nie bądź taka. Skoro poradziłaś sobie z problemem Juana Miguela, dasz radę i w tej sprawie. Ojciec Anselmo wyjaśnił ci, dlaczego cię porzucili. Twoja mama była. Nikt nie ma prawa porzucać dziecka. Wyobrażasz sobie, bym teraz zniknęła i porzuciła synka? Co byś o mnie pomyślała? Przypuśćmy, że masz rację, surowo ich osądzając. Ale nie mogłabyś im wybaczyć? Przebacz im. Oczyść swoje myśli, a zwłaszcza serce. Porzuć zawziętość i wybacz rodzicom, jeśli masz im co wybaczyć. Wiem, co się stało. Viviana poszła do pokoju tej kobiety. Powiedziała, że przejrzy jej rzeczy. Uważała, że tamta coś ukrywa. Kierowała nią ciekawość. Zaskoczyłeś się tam. Na pewno pokłóciliście się, jak to macie w zwyczaju. I w przypływie złości zabiłeś się. Zabiłeś się. Nie dotykaj mnie. Jesteś siostrą tego potwora i bronisz go. Ale nic mu nie pomoże. Popełnił straszną zbrodnię. Viviano. Viviano. Czemu nie powiedziałeś o nali, że to nie ty? Oskarży cię przed policją, a jesteś niewinny. Powiedziałam, żebyś pozwoliła załatwić mi to po swojemu. Nie dopuszczę, byś poszedł do więzienia i wziął na siebie winę. Zapomnij o tym. Nie mogę im wybaczyć. Więc sobie z tym nie poradzisz. Nie mogę tego zrobić. To silniejsze ode mnie. Za wiele wycierpiałam z ich powodu. Wiem, że zawziętość nie jest dobra, ale nic na to nie poradzę. A gdyby twoje dziecko zginęło, nie cierpiałabyś? Wypluj te słowa. Wyobrażasz sobie, jak cierpi Twoja matka, nie mogąc się z Tobą skontaktować? Na pewno nie cierpi. Ojciec Anselmo mówi, że tak, bo ona tak twierdzi, ale to prawda. Powiedziała tak tylko dlatego, że ma wyrzuty sumienia i zaczęła bać się kary boskiej. Chcę wszystko odpokutować i zdobyć moje przebaczenie. Jeśli zrobiła coś złego, Bóg już jej wybaczył. Więc czemu ty nie możesz? Kimże ty jesteś? Usiądź koło mnie. Ojciec Anselmo często tu dzwoni. Na twoim miejscu zapytałabym go, kim są twoi rodzice, a zwłaszcza mama. Bardzo by się ucieszyła, gdyby cię ujrzała. Byłaby to podwójna radość. Zjawiłabyś się przed nią ze swoim synkiem, a jej wnukiem. Powiedziałam ci już, że nie. Przestań mnie dręczyć. Dobrze. Prześpij się z tym. Ojciec Anselmo wie, gdzie jest twoja matka I może cię do niej zaprowadzić Powiedziałam swoje Nie możesz brać na siebie cudzej winy To niesprawiedliwe To ja jestem przyczyną tej tragedii Nie I nie pozwolę, by odpowiedzialność za śmierć Viviany spadła na ciebie Zrobisz jak ci każę. Nie zmuszaj mnie, bym ci się sprzeciwiała. Nie zmuszam cię, lecz proszę. To absurdalne. Wszystko to jest absurdalne i straszne. Mogłem zapobiec nieszczęściu, ale byłem tak zaślepiony, że nic nie zrobiłem. Dlatego to ja ponoszę największą odpowiedzialność. Pozwól, że wezmę to na siebie. Ty nic nie rozumiesz? Zdaję sobie sprawę z konsekwencji, ale jestem na nie gotów. Lepiej się z tym poczuję. Naprawdę Rosio? Nie mogłeś dotrzeć do pacjenady? Nie da się dojechać do miasteczka. Drogi zamknięte z powodu burzy. Co za pech. Mam przeczucie, że Znajdę już urodziła. Kandelaria powiedziała, że wszystko jest po staremu. Wczoraj, a dziś? Gdyby coś się zdarzyło, dałabym mi znać. Trzeba pilnować, żeby tych dwóch wywiązało się z umowy. Bardzo chcą zarobić te pieniądze. Lepiej się upewnij. Zgoda. Jutro spróbuję dostać się do miasteczka. Viviana bardzo by już chciała zakończyć sprawę. Wyłożyła pieniądze i drży, że Juan Miguel dowie się, iż znajda damu syna. Ale ona urodzi mu drugiego. Mam wątpliwości. Nie wierzę, żeby San Roman był aż tak głupi. Na pewno kazał jej się zbadać. Sama wyszła z taką inicjatywą. I żeby nie było podejrzeń, zrobiła testy w laboratorium, z którym współpracuje Eduardo. Zatem to prawda. Nie wiem. Bo Viviana jest zdolna do wszystkiego. Porozmawiaj z nią i powiedz, że Mariciu jej nie zagrozi. Musisz sprawdzić, co się z nią dzieje. Powiedziałem, że jutro tam pojadę. Śpij, aniołku. Będę czuwała nad Twoim snem. A mogliśmy być tacy szczęśliwi we troje. Ja, Kochać cię. Ja też cię kocham. Czemu marzę o tym, co niemożliwe? Kiedy poszłam do Juana Miguela, nie chciał mnie słuchać. Zaczekaj. To naprawdę pilna sprawa. Czego chcesz? Dokuczyć mi? Doprowadzić do szaleństwa? Tego chcesz? Odejdź, proszę. Czy Juan Miguel kochałby moje dzieciątko? Nigdy się nie dowie, że urodziłam mu syna. Tak jak ja nie dowiem się, kim są moi rodzice. Nie wybaczę im, bo mam w sercu zbyt wielki ból. Co skarbie? Co się stało? Zacząłem ci mówić przez telefon, ale nie mogłem nie przyjść po tym, co usłyszałem. Dlaczego ta kobieta to zrobiła? Dlaczego dopuściła się zbrodni? To zbyt skomplikowane. Powinienem zacząć od tego, że w grę wchodzi tu rozdwojenie jaźni. Kiedy zawodzą mechanizmy obronne, dzieją się straszne rzeczy. Powiedz lepiej, jak to się stało, że francuska zjawiła się tutaj i dopuściła się takiej potworności. Francuska i Blanka to ta sama osoba.